Są dni, kiedy czujesz ciężar na sercu, prawda? Wracają na myśl stare sprawy, wspomnienia, słowa, chwile, o których myśleliśmy, że już je przezwyciężyliśmy. Ale one tam są, czasem cicho. I nagle, zupełnie niespodziewanie, znów zaczynają boleć. To tak, jakby część nas nadal tkwiła w tym, co się wydarzyło, i bez względu na to, jak bardzo staramy się iść naprzód, zawsze znajdzie się coś, co nas powstrzymuje. Jeśli tak czujesz, wiedz, że nie jesteś sam. Wszyscy w pewnym momencie życia nosimy w sobie blizny, nierozwiązane historie, fragmenty przeszłości, które bolą. Ale jest coś, co może ten ból zmienić. Coś prostego, a jednak niezwykle potężnego. Modlitwa. Ponieważ modlitwa to nie tylko powtarzanie pięknych słów. To otwiera twoje serce. Po prostu tak jest. Ze wszystkim, co obciąża, co przeraża, co dezorientuje. To rozmowa z Bogiem tak, jakbyś rozmawiał z kimś, kto zna cię doskonale i kto cię nie osądza. Ktoś, kto rozumie ciszę, ukryte łzy, lęki, których nie potrafisz nawet właściwie wyjaśnić. Dzisiaj chciałbym zaprosić was do wspólnej modlitwy tą właśnie modlitwą. Modlitwa o zamknięcie drzwi przeszłości, która wciąż cię boli. I stwórz przestrzeń dla uzdrowienia, dla lekkości, dla nowego czasu. Zróbmy ten krok razem. Z wiarą, z prawdą i z pewnością, że Bóg jest tutaj, teraz i słucha każdego słowa. Panie Boże, który w swojej nieskończonej miłości witasz nas i przemieniasz, przychodzę do Ciebie z sercem spragnionym uzdrowienia. Uznaję, że przeszłość jest ciężarem, który często uniemożliwia mi pójście naprzód. Wołam o Twoje światło, aby rozjaśniło cienie, które wciąż we mnie tkwią, wydobywając na światło dzienne rany, które potrzebują uzdrowienia. Niech Twoje miłosierdzie, niczym delikatny balsam, wniknie głęboko w moją istotę i uwolni mnie z okowów tego, co przeminęło.
O Duchu Święty, prowadź mnie w tej chwili poddania się i refleksji. Pomoc świętych jest dla mnie światłem na mojej drodze. Wstawiam się szczególnie za świętym Michałem Archaniołem, który broni cierpiących i walczy z siłami zła. Niech jego opieka otacza mnie i pomoże mi zamknąć drzwi, które wiążą mnie z przeszłością, pozwalając mi w pełni żyć w teraźniejszości, gdzie Twoja łaska objawia się obficie. Dziękuję Ci, Panie, za każdą lekcję, jakiej udzieliła mi przeszłość, nawet tę bolesną. Wiem, że każda łza, każde wyzwanie ukształtowały mnie w osobę, którą jestem dzisiaj. Niech wspominam te doświadczenia nie ze smutkiem, lecz z wdzięcznością, bo w nich znalazłem możliwości rozwoju i nauki. Niech Twoje światło odmieni moją perspektywę, pozwalając mi spojrzeć na to, co było, nowymi oczami. W Twojej obecności składam przed Tobą ból, który noszę w sobie. Uwolnij mnie od urazy, która mnie więzi, i od strachu, który mnie paraliżuje. Pomóż mi wybaczyć, tak jak Ty mi wybaczyłeś, abym mógł odnaleźć spokój, którego tak rozpaczliwie szukam. Niech przebaczenie będzie kluczem, który otworzy drzwi mojego serca, uwalniając mnie z kajdan przeszłości i pozwalając mi żyć w pełni Twojej miłości. Panie, wielbię Cię za Twoją wierność. Nawet gdy odchodziłem, byłeś przy mnie, cierpliwie czekając na mój powrót. Oby nigdy nie zapomniał, że Twoja miłość jest bezpieczną przystanią, w której zawsze znajdę schronienie. Obym był również narzędziem Twojego pokoju dla tych, którzy wciąż tkwią w pułapce własnych cierpień. Proszę teraz o wstawiennictwo świętej Teresy z Awili, która przemieniła swoje życie głęboką modlitwą. Niech jej przykład inspiruje mnie do szukania uzdrowienia i odnowy w Tobie. Niech, podobnie jak ona, otworzę swoje serce na przyjęcie Twojej łaski, pozwalając, by mój duch napełnił się nadzieją i wiarą. O Panie, odnów we mnie prawego ducha. Niech budzę się każdego dnia z determinacją, by zostawić za sobą to, co mi już nie służy. Niech moja przeszłość nie dyktuje mojej przyszłości, lecz niech Twoje słowo będzie kotwicą, która podtrzymuje mnie w chwilach burzy. Niech zawsze pamiętam, że w Tobie jestem nowym stworzeniem.
Pośród trudności niech modlitwa przyniesie mi ukojenie. Niech każda chwila poświęcenia stanie się świętą przestrzenią, w której mogę oddać się swojej udręce i przyjąć Twoją bezwarunkową miłość. Niech modlitwa będzie moim schronieniem i siłą, w której znajdę siłę, by iść naprzód. Panie, dziękuję Ci za nadzieję, która odrodziła się w moim sercu. Niech będę świadkiem Twojej dobroci i miłosierdzia, dzieląc się z innymi tym, co od Ciebie otrzymałem. Oddaję się więc całkowicie Tobie, Panie. Niech przeszłość nie ma już nade mną władzy, lecz niech każdy nowy dzień przeżywam jako dar Boży. Niech moje życie będzie nieustanną modlitwą, w której oddanie, uwielbienie i wdzięczność przeplatają się z każdym krokiem. Amen. O Panie, Ty jesteś światłem, które oświetla mroczne ścieżki naszej duszy. Pośród życiowych burz znajdujemy w Tobie kotwicę, która nas podtrzymuje i prowadzi. Niech nasza wdzięczność unosi się niczym delikatny aromat kadzidła, uświadamiając sobie, że każdy dzień to nowa okazja, by Cię wychwalać i celebrować cuda, które w nas czynisz. Patrząc wstecz, widzimy ślady bólu i zmagań, ale jednocześnie dostrzegamy, że każda blizna jest świadectwem Twojej wierności. Dziękujemy Ci, Ojcze, za to, że przemieniłeś nasze rany w siłę, pozwalając nam wzrastać i rozkwitać. Niech niesiemy światło nadziei tym, którzy wciąż kroczą w cieniu. Tobie, Panie, oddajemy chwałę, bo nawet w najciemniejszych chwilach Twoja obecność nigdy nas nie opuściła. Jesteś naszą ucieczką w chwilach udręki i pocieszeniem w długie noce. Niech nasze głosy łączą się z głosami wszystkich, którzy Cię wielbią, głosząc Twoją wielkość i dobroć, które przewyższają wszelkie ludzkie pojmowanie. A dziękujemy Ci, Boże miłosierdzia, za każdą okazję do przebaczenia i odnowy. Kiedy zwracamy się do Ciebie z pokorą, znajdujemy balsam, który leczy i przywraca. Spraw, abyśmy zawsze pamiętali, że w Tobie życie się odnawia, pozwalając nam bez lęku zamknąć drzwi przeszłości, ufając Twojej miłości.
Wychwalamy Twoje imię, bo jesteś Stwórcą, który przemienia rozpacz w nadzieję. Historia naszego życia jest spleciona z Twoimi doskonałymi zamysłami. Każdy dzień to nowa karta, którą możemy pisać z Twoją łaską i za to żarliwie Cię wielbimy. Dziękujemy, Panie, za przyjaźnie, które nas otaczają i za dusze, które wzbogacają naszą podróż. Są one odbiciem Twojej miłości i pomagają nam pamiętać, że nigdy nie jesteśmy sami. Niech będziemy narzędziami pokoju i miłości, niosąc Twoje światło każdemu sercu, które spotkamy. Tobie, źródłu wszelkiej mądrości, składamy chwałę. Twoje słowo jest latarnią morską pośród zamętu świata, prowadzącą nas ku prawdzie i sprawiedliwości. Obyśmy zawsze szukali mądrości, która pochodzi od Ciebie, aby nasze wybory odzwierciedlały Twoją wolę. Patrząc w przyszłość, Panie, czynimy to z nadzieją i ufnością. Wiemy, że Twoje plany wobec nas to pokój, a nie zło. I dlatego dziękujemy Ci za obietnice, które odnawiają się z każdym świtem. Obyśmy zawsze trwali w wierze, pewni Twoich zamierzeń. Wychwalamy Twoją moc, która wskrzesza uśpione marzenia i ożywia nasze zmęczone serca. W każdym małym, codziennym cudzie dostrzegamy Twoją aktywną rękę. Niech nasze oczy zawsze będą otwarte, by dostrzegać Twoje działanie w naszym życiu, celebrując każdy gest miłości i dobroci. Dziękujemy Ci, Panie, za możliwość rozpoczęcia od nowa. Kiedy pozwalamy sobie zamknąć drzwi przeszłości, otwieramy serca na nowe, które tylko Ty możesz nam zaoferować. Niech ta duchowa odnowa stanie się żywym świadectwem Twojej łaski w nas. Chwała Tobie, Boże, który słyszysz nasze modlitwy i odpowiadasz na nie w swojej nieskończonej mądrości. Nawet gdy nie rozumiemy Twojego milczenia, wiemy, że jesteś z nami, prowadząc nas ścieżką prawdy. Niech nasza wiara w Ciebie umacnia się każdego dnia, umacniając nas w Twoich kochających ramionach. Na koniec dziękujemy za dar życia, za każdy oddech, który nam dano. Niech nasze życie będzie nieustannym hymnem uwielbienia dla Ciebie, odzwierciedlającym piękno i wielkość Twojej miłości.
Obyśmy przeżywali każdą chwilę z wdzięcznością, ofiarowując to, co w nas najlepsze, dla Twojej czci i chwały. O Najświętsza Matko, patrząc wstecz na przeszłość, która mnie dręczy, proszę Cię o wstawiennictwo, aby ból i smutek przemieniły się w lekcję miłości i miłosierdzia. Niech nauczę się przebaczać tym, którzy mnie zranili, tak jak Ty przebaczyłeś z sercem pełnym współczucia. Maryjo Dziewico, niech moje oczy zawsze będą zwrócone ku przyszłości. Niech znajdę odwagę, by zostawić za sobą moje niepewności i lęki, ufając Twojej opiece. Pomóż mi zbudować nową drogę, pełną nadziei, gdzie światło wiary będzie mogło jasno świecić. Święci w niebie, proszę o wasze wstawiennictwo, o uzdrowienie moich relacji rodzinnych. Niech znajdę mądrość niezbędną do komunikowania się z miłością i cierpliwością, pielęgnując pokój w każdym domu. Niech rany przeszłości nie będą przeszkodą, lecz zaproszeniem do pojednania. Modlę się, Maryjo, aby moje życie zawodowe było odbiciem Twojej miłości. Spraw, abym pracował uczciwie i z oddaniem, zawsze dążąc do wyższego dobra. Pomóż mi postrzegać każde wyzwanie jako okazję do służby i wprowadzania zmian, szanując godność każdego człowieka. Panie, w moim dążeniu do osobistego rozwoju spraw, abym miał pokorę, by przyznać się do swoich słabości. Niech zobowiążę się do poszukiwania prawdy w każdym aspekcie mojego życia, odrzucając wszelki cień pychy i próżności. Niech światło Twojej prawdy oświetla moją ścieżkę. O święci, wzmocnijcie moje życie duchowe. Niech płonie we mnie pragnienie pogłębienia relacji z Wami poprzez modlitwę i medytację. Niech obecność Maryi inspiruje mnie do przeżywania każdej chwili w komunii z Wami, nieustannie poszukując świętości na mojej drodze. Maryjo Dziewico, pomóż mi pielęgnować cnotę hojności. Niech nauczę się dawać bez oczekiwania czegokolwiek w zamian, uznając, że każdy akt dobroci jest odbiciem Twojej miłości do nas.
Niech moje życie będzie żywym świadectwem chrześcijańskiej miłości w działaniu. Modlę się, abym za Twoim wstawiennictwem potrafił stawiać czoła wyzwaniom zdrowotnym z wiarą i wytrwałością. Niech będę miał odwagę dbać o swoje ciało i duszę, zawsze szukając między nimi harmonii. Niech moje życie będzie hymnem wdzięczności za zdrowie, które mi dano. O Matko Boża, spraw, abym patrzył na innych oczami pełnymi współczucia. Spraw, abym zobowiązał się do bycia inicjatorem zmian w mojej wspólnocie, promując sprawiedliwość i solidarność. Oby nigdy nie zapomniał, że w każdym bracie i siostrze, których spotykam, widzę samego Chrystusa. Panie, spraw, abym rozwinął w sobie cnotę cierpliwości. W chwilach próby niech znajdę w Tobie siłę do wytrwania. Niech będę świadkiem pokoju, nawet w obliczu burz, wiedząc, że w Tobie znajduję bezpieczną przystań. Maryjo Dziewico, spraw, abym żył czystością jako cennym darem. Obym rozpoznał piękno prawdziwej miłości, która szanuje i ceni innych. Oby moje życie było odbiciem czystości i świętości, przyciągając innych do Twojego Syna. Modlę się, abym za wstawiennictwem świętych był przykładem radości pośród udręk. Obym nauczył się znajdować powody do uśmiechu, nawet w trudnych chwilach. Oby moja wiara była światłem nadziei dla otaczających mnie ludzi. O Matko, spraw, abym poświęcił się studiowaniu i pogłębianiu wiedzy o mojej wierze. Niech moje żarliwe serce będzie poszukiwało prawdy w Piśmie Świętym i tradycji Kościoła, abym mógł żyć zgodnie z Twoją wolą. Na koniec, niech nigdy nie zapomnę, że każdy krok ku świętości jest zaproszeniem do przemiany. Niech otworzę swoje serce na Bożą łaskę, pozwalając Mu kształtować mnie i przygotowywać do życia wiecznego u Twego boku. Drogi przyjacielu w Chrystusie, serdecznie dziękujemy za Waszą obecność na tej drodze modlitwy i wiary.
Wasz udział jest jak światło świecące w ciemności. I wspólnie kończymy ten wyjątkowy moment, prosząc Boga, aby zamknął drzwi przeszłości i uzdrowił nasze dusze. Niech każde wypowiedziane tu słowo rozbrzmiewa w waszych sercach, przynosząc pokój i odnowę. Pielęgnuj tę więź z Panem, bo On zawsze jest przy tobie, prowadząc cię ścieżką boskiej opatrzności. Nie wahaj się szukać siły płynącej z codziennej modlitwy i ufności w Jego pełen miłości plan dla ciebie. Pamiętaj, że sakramenty są źródłem łaski. Eucharystia i spowiedź są zaproszeniem do nieustannej odnowy, pozwalając ci zbliżyć się jeszcze bardziej do serca Jezusa. Przyjmując ciało i krew Chrystusa, niech twoja wiara stanie się żywsza, a nadzieja silniejsza. Zachęcam was do aktywnego przeżywania wiary w swojej wspólnocie. Uczęszczajcie na niedzielną mszę świętą. Odmawiajcie różaniec i szukajcie okazji do służenia innym. Każdy akt miłości i współczucia jest odbiciem Bożej miłości w naszym życiu. Niech Twoja podróż wiary nadal rozkwita. Niech pokój Pański będzie z Tobą teraz i zawsze. Amen.